Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie, Shark z tej strony. Dzisiaj mam dla Was nietypową analizę, ponieważ będzie to spółka SIBANYE-STILLWATER. Spółką zainteresował mnie ostatnio Wojtek Heidi. Bardzo Wojtku Ci dziękuję za informację. Spółka, <clears throat> czego ja nie wiedziałem, bo się nim nie interesowałem wcześniej, jest bardzo mocno związana z Palladem, ponieważ jest jednym z największych producentów palladu na świecie. I Wojtek tutaj nawiązał do mojej poprzedniej analizy palladu, tej z października, z 18 października. Ja Wam ją teraz pokażę. To jest ta analiza. Ja tutaj mówiłem o wzrostach. Jest bardzo duża dywergencja na interwale W1. A tutaj z tych okolic albo ten 1050, albo 800 z hakiem. Tutaj też muszę powiedzieć o jednej bardzo cennej rzeczy, którą inżynier ostatnio zauważył w jednym z komentarzy. Bardzo Ci dziękuję w ogóle, inżynierze, ponieważ masz bardzo cenne komentarze. Jestem wdzięczny, że jesteś u mnie na kanale i że piszesz te komentarze. Ponieważ ja tutaj powiedziałem o tym, że możemy mieć Sharka odwracającego trend i inżynier bardzo fajną rzecz powiedział, że formacje, bo ja tam, to było a propos RGR, że formacje odwracające trend w ostatnim czasie bywają, jakby to powiedzieć, że mimo że zostaną zanegowane, to i tak może być ruch, ponieważ właśnie na tym polega bujanie rynkiem przez grubasów dużych, żeby jak najbardziej wszystkim pozrywać stopy, wszystkich wystraszyć i wtedy na spokojnie jechać sobie w odpowiednią stronę. Tak więc tu może być podobna sytuacja, że prawowity teoretyczny ruch powinien być tu, a może być tak, że właśnie będzie zerwanie stopów, jeszcze dojazd do tej wielkiej linii trendu i dopiero ruch do góry. Ja tutaj na tej analizie podałem krótkoterminowe ruchy, ale również 3,5 tysiąca. I to tak chciałem w ramach przypomnienia tą analizę pokazać. I teraz przechodzimy sobie do SIBANYE-STILLWATER. Tutaj, moi drodzy, jest kilka ważnych rzeczy. Przede wszystkim mamy tutaj formację harmoniczną. Formację harmoniczną, ja ją narysuję. To jest formacja, która zaczyna się w 2018 roku i to jest, moi drodzy, formacja Batmana. Harmoniczna formacja Batmana, której punkt zwrotny, czyli punkt D, wypada na 886 ramienia XA. I zobaczcie, że właśnie w tym momencie jesteśmy w tym miejscu. Oczywiście te 886 to nie jest tak, że zawsze w punkt dochodzi. Generalnie harmonik Batman Bardzo często pracuje w strefie 100%, 88,6. I kolejna bardzo ważna rzecz, którą tu w przypadku Batmanów trzeba powiedzieć, że Batmany uwielbiają odwracać się z takich dołków, które są, znaczy dołków, zwrotów, no bo jak jest Batman w kształcie litery W, przeciwny niż ten tutaj, to wtedy są to szczyty. W każdym razie chodzi o zwroty, które są w okolicy punktu X w strefie właśnie 88,6. I zwróćcie uwagę, że tutaj tych dołków jest kilka. Jeden jest tutaj, ten tutaj z marca 2020 roku i on został już fałszywie wybity tutaj. Również ten dołek minimalnie, bardzo minimalnie z 2019 roku został wybity, ja to przybliżę, został wybity tutaj tym ruchem. I to jest bardzo, ale to bardzo ważne. I może być taka sytuacja, że już z tego miejsca cena wystartuje. A może być też taka sytuacja, że jeszcze troszeczkę niżej zjedziemy, bo zobaczcie tutaj, ja to może przybliżę, że w tym miejscu tu mamy taki lokalny dołek z grudnia, znaczy to jest i grudzień 18 roku, przepraszam, listopad, grudzień i tak, to jest listopad, grudzień, wszystko to są dołki, ok. Więc albo w tym miejscu, gdzie jesteśmy obecnie, albo może jeszcze na 2,30 zjedzie. W tej strefie odwrót jak najbardziej jest, ma ogromną szansę. Dlaczego jeszcze? Dlaczego jeszcze? Już Wam pokazuję. Ponieważ zobaczcie, w tym miejscu mamy potężną dywergencję na interwale W1. Ta dywergencja, mówię o dywergencji RSI, chodzi o to, że po prostu mamy coraz niższe dołki na cenie, coraz wyższe dołki na RSI. I ta dywergencja, moi kochani, jest zbieżna z tą dywergencją na W1 na samym palladzie. I tutaj mamy linię trendu, więc to jest kwestia drobnych już, kiedy i z jakiego poziomu cena się odwróci. No drobnych. Można powiedzieć, że ma szansę jeszcze spaść o 50%, bo jesteśmy w tej chwili na ile? Na 4,17, a ja do 2,30 mówię. W każdym razie w tych rejonach jak najbardziej jest szansa na ruch do góry. Tak więc Wojtku, ogromne dzięki za podsunięcie tego. I teraz taki pierwszy target, który ja bym się spodziewał, to jest, już Wam pokazuję, To jest punkt B tutaj. Ja go zaznaczę jak zawsze. Targety zaznaczam na różowo, zaznaczę go na różowo, no niech będzie na fioletowo. To jest 11,17, czyli gdyby jeszcze ciutkę się obsunęło, to praktycznie mielibyśmy, czy powiedzmy troszkę wyżej podskoczyło, mielibyśmy 300% wzrostu. To jest bardzo piękny wynik. Zwróćcie jeszcze uwagę, że jeżeli ja zmierzę całe ramię CD do minimum, to o, pięknie, to ten punkt B zgrywa się nam bardzo blisko z 50% całego tego ramienia tutaj. Jeszcze jedną ważną rzecz, którą trzeba tutaj pokazać, to jest, spójrzcie, to jest ten szczyt, ten lokalny szczyt i to jest bardzo ważne, ponieważ na tego typu szczytach cena zatrzymuje się. Zatrzymuje się, nie mówię, że na 100% się odwróci, bo jest spora szansa, że będzie większy ruch jeszcze do góry, nawet przebijający tutaj te szczyty, czyli ja zaznaczam w tym momencie jeszcze to. Tutaj zobaczcie, mamy multi-level. Wiecie, co ja sądzę o multi-levelach, znacie to z moich filmów. Tak więc pierwszy target 11,17 do 12,40, długi long term 20,60 i te 20,60 zgrywa się z ceną 3430. Zgrywa, mam na myśli, że tu są dwa pierwsze targety do multilevelu na Palladzie W1 i tutaj jeszcze mamy, ja pamiętam, zobaczcie, cross z miesięcznego. I ten target 1600 zgrywa nam się z punktem B w harmonika na Sibanye Stillwater, a drugi zgrywa nam się z tymi szczytami tutaj. Tak więc, moi drodzy, dzięki wielkie, Wojtku, za Sibanye. Mam jeszcze kilka zaległych od Was próśb. Widziałem, że były prośby o NOK PLN, JPY PLN, więc jest kilka, będę wkrótce je robił. Ja mam do Was ważne pytanie. Dajcie mi znać proszę w komentarzach, czy Was by interesowały takie spółki jak Sibanye Stillwater, ostatnio Tesla robiłem. Ja głównie robię pary walutowe, indeksy i surowce typu metale czy ropa, ale dajcie znać, czy tego typu spółki, czy jest na nie zapotrzebowanie. Jestem bardzo ciekaw. Od takiego feedbacku też zależy częstotliwość pojawiania się takich spółek. Tak więc czekam na Wasze komy i do usłyszenia, moi drodzy. Shark Trader.